Siema, siema, cześć widzowie. Stwierdziłem, że założę sobie takiego YouTube'a, bo chciałem sobie kupić Krossa, hybryda i nic nie mogłem znaleźć na necie kompletnie. Żadnych zdjęć, żadnych filmików, więc może ty akurat chcesz sobie kupić, no to może dla ciebie będzie ciekawe, o co chodzi z tym rowerkiem. No to zaczynamy. Jeździłem do tego zwykłą szosą manualną, która jest stara, na O L X kosztuje sześć stów. Zaraz dopnę do tego filmik. Ja w wygląd włożyłem więcej, czym jest warte te wszystkie przerzutki, monetki. Ale na rowerach tak nie znam się, nie jestem jakimś sportowcem. Jeżdżę sobie do pracy, do domu, to jest trzy i pół kilometra. I dzisiaj na przykład rano przyjechałem rowerkiem swoim starym i do mnie dzisiaj rano przyjechała już paczka do pracy, ten rowerek. Rozpakowałem go i stwierdziłem, że spróbuję sobie nim się przyjechać i zobaczyć, jak się jeździ elektrykiem, tylko że on nie był naładowany. Więc stwierdziłem, że dobra, lecę do domu i do pracy z powrotem na niewłączonym elektryku. Więc jakie moje wrażenie? Fajnie się jeździło, o wiele na pewno mięk-, miękko było mi. Prawie, może dlatego, że są opony szerokie, no bo szersze oczywiście, niż na kolarzóweczce. Każde krawężniki, było dużo kostek po drodze. W sumie te wszystkie kostki przejechałem lżej. Nie odczułem jakiegoś katastroficznego, takiego, nie odczułem katastroficznego zmęczenia, ale też dzisiaj mamy bardzo mocny upał. Raz na rok nam się zdarza, że jest trzydzieści trzy stopnie na zewnątrz, więc, więc może dlatego zmęczyłem się, jak niosłem go po schodkach. Mieszkam na drugim piętrze i tamten swój rowerek zielony targałem na piętro zawsze na luziku. Więc tu na drugie piętro go wnieść nie było takiego kłopotu, bo on waży teraz dwadzieścia dwa kilogramy, a tamten mój stary waży jedenaście i pół kilograma. Więc dało się go wnieść. Na drugie piętro facet wniesie go, mi się wydaje, że i na piąte można go wnieść. Nie problem. Spróbowałem jechać z górki, to odczułem, że jednak jazda z górki, nie kręcąc pedały, na tym jest lekko wolniejsza. No naprawdę, bo kolarzóweczka jednak nabiera rozpędu. Tutaj są oponki, jak mówiłem, z takimi dziobkami, no to troszkę hamują. Na początku, co było? Przy rozpakowaniu zauważyłem, że ogólnie fajnie, że on przyjechał już cały złożony. Jedynie co mi trzeba było przykręcić pedały. Niestety jeszcze nie przykręciłem swoich zatrzaskowych pedałów, bo nie mogę jego, ich skręcić z tamtego roweru, tak mocno się trzymają skubane, że że szok. No to tu sobie przekręcę zatrzaskowe i musiałem też wyprostować kierownicę. Wyprostowałem kierownicę, troszkę podniosłem, lekko odregulowałem hamulce, bo tu są hamulce takie dziwne, oni są tarczowe na lince, ale tu jest mechanizm przechodzący z linki już na hamulce hydrauliczne. I to trzeba jakoś tak ładnie uregulować, żeby to naprawdę miało chwyt. Na początku, jak zacząłem jechać nie regulując, no to od razu po prostu nie miałem hamulców. Po prostu nie miałem hamulców. Podciągnąłem troszkę linki raz, podciągnąłem linki drugi raz. Tam jeszcze popatrzyłem, żeby w ogóle nie było jakichś tam styków, żeby koło nie dotykało do tarczy, żeby też szczęki nie dotykały do tarczy. No to w sumie jest git, ale hamulce są za miękkie na razie. Powiedzieli mi, że trzeba, żeby się przetarły, bo są nowe. Nigdy nie miałem nowego roweru, więc to jest mój pierwszy. Ja nie wiem, czy tak będzie, czy nie. Hamulce łapią gdzieś, o, w tym momencie zaczynają łapać i tu już, tu już jest max. Pokażę Ci może ten rowerek trochę bliżej, może coś ciekawego sobie zobaczysz. No i oto jest ten mój rowerek manualny. Ta szosa mi już wozi z dwa lata. Jeżdżę nią czasami z pracy do pracy, a też czasami robię sobie wyjazdy takie dłuższe. Robiłem nią maksymalnie pięć godzin, zrobiłem sto piętnaście kilometrów. A tak robię takie rozrywkowe trzydzieści, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt trasy, czasami tam weekendowe. Fotelik sobie wymieniłem, wymieniłem owijkę na skórę i pomalowałem na, tak proszkowo pomalowałem na taki zielony. Mega mi się podoba taki styl. Też opony wymieniłem specjalnie, żeby to było takie żółte, takie dodatki. No i właśnie ten mój rower wygląda prawie tak samo. Więc jak zobaczyłem, że jest ten sam styl, bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy ja się doczepiam do tego stylu, czy nie, ale z zawodu jestem tatuażystą i dla mnie musi po prostu wyglądać ładnie wszystko, co jest dookoła. Nie mogę zostawić albo jeździć czymś nieładnym. No trudno. Wrócimy do tego rowerku. To tak. Przerzuteczki są bardzo stare. Już żyją swoje. Tak to wygląda. Tak to wygląda. No to na tym jeździłem. I do tego będę porównywał teraz to. Bo nie mam do czego innego porównać. Mam jeszcze Steppenwolfa, no ale to są nieporównywalne, mi się wydaje.
Tutaj już opona o wiele szersza. No, taki już kawałek opony. Zobacz. Zobacz, jak tak przyłożę, to jest tyle opony. A w szosóweczce miałem, jak tak przyłożę, no to taką oponę. To jest taka gładziutka, wysiutka opona. A tam już jest bardziej. No. Powiem Ci, że i na tym dawałem radę jeździć po ziemi. W piasku wywracało rower, ale na przykład taka wbita ziemia, kostka, coś takiego, to śmiało dało sobie radę rowerek. Jeden raz tylko przebiłem sobie koło, oponę tylną, przez to, że na asfalcie była taka gruba dziura, którą nie poradziłem sobie przeskoczyć, jakoś przednie koło przeleciało, ale jednak tylnym walnęłem równo w róg i od razu przebiłem taki jakby ugryz węża, to się nazywa chyba, przewaliłem. Jeden raz było, no, zaliczone. Tutaj co? Tutaj, patrz, jest komputerek podkładowy taki, włączam go i on pokazuje zaraz, na ile jest naładowana bateria, osiemdziesiąt dwa procent i się ładuje. To jest gniazdko, tam się podłącza sznurkiem i sobie ładuje. Jest naprawdę gorący, grzeje się mocno. Jak ktoś, kogoś interesuje, co to jest napisane, to proszę bardzo. Jest gorący, więc niech sobie się ładuje. Dzisiaj przetestuję go jeszcze z trybem elektrycznym. To jest bardzo proste. Dwa przyciski na zwiększyć wspomaganie, zmniejszyć wspomaganie. Tu jest przycisk e, pomóc Walk Assist, czyli jak prowadzisz sobie rowerek, tak za rączkę, idziesz sobie z nim uliczką, włączasz go, to niby wtedy rower nie musisz ciągnąć, a on jedzie razem z tobą z prędkością, jaką ty tam wybrałeś sobie. Chyba to tak działa. Ja tak samo tu u góry jest przycisk włączyć. To można wszystko wyregulować, bo to jest na takim przedłużaczu, tam jest jeszcze podejście U S B, więc słyszałem, że można zrobić sobie fajny upgrade. Buteleczki nie było, latarek też nie było, więc to jest mam dołożone. Co tu jeszcze wam pokazać? Silniczek z tyłu. No silniczek jest taki. A nie odpalałem jeszcze, więc nie wiem, będę testował. Biegów jest jeden na dziewięć chyba. Chyba jeden na dziewięć biegów jest. Przodu nie ma. Z przodu jedna tarcza, z tyłu więcej.
Skusiłem się na elektryka ogólnie, dlatego że teraz jest dofinansowanie państwowe. Ten rower mi wyszedł sześć tysięcy złotych w sierpniu dwudziestego czwartego roku i niby państwo musi mi zw-, niby państwo mi zwróci pięćdziesiąt procent od ceny, przez to, że ja będę używał teraz roweru do jazdy, a nie samochodu. To można sobie zobaczyć, na Google wszystko jest, na necie też wszystko jest. Pierwszy mój elektryk, powiem, że jeden raz już brałem w Decathlonie rower elektryczny, wynajmowałem taki miejski na jeden dzień na przejażdżkę, to fajnie mi się jeździło. On mi pomógł się rozpędzać do dwudziestu pięciu, dalej już sam i fajnie się jechało. Wiesz, teraz będę testował, w następnych odcinkach już powiem więcej, jak zrobię chociażby pierwszą stówkę albo dwie. A jeżeli ty masz jakieś pytanie odnośnie tego roweru, coś cię ciekawi, to wiesz, napisz śmiało w komentarzu, ja nie mam milion widzów, więc ja przeczytam wszystkie komentarze i nagram ci filmiki, które chcesz zobaczyć, no. Jak ci ciekawi, bo ja bym naprawdę szczerze chciałbym zobaczyć filmiki przed tym, jak kupuję, a jak nie było nic na necie, to tak kupowania trochę w ciemno, ale mówię, dobra, cena przemawia. Więc będzie chyba fajna przygoda. I właśnie, jest bardzo miękutka. Tam jest sztywna jak kamień, a tutaj jest taka miękutka guma. Co tam nie mówili na filmikach, że trzeba przywijać od razu na nową. Nie wiem, albo ja po prostu się nie znam, albo dla mnie ta owijeczka jest już fajniutka.